Każde spotkanie z rysiem jest niezwykłym przeżyciem i trudno jakoś mi stopniować ciekawość tych spotkań czy ich wagę, ponieważ są to bardzo rzadkie spotkania ze względu na niewielką liczebność tych zwierząt i bardzo rozległe areały osobnicze. Najbardziej takim stosunkowo niedawnym spotkaniem była obserwacja samicy, która prowadziła dwójkę zeszłorocznych młodych, przy której w pobliżu pojawił się również samiec. Było to dla mnie sporym zaskoczeniem, ponieważ po pierwsze nie spodziewałem się tego rysia akurat w ten dzień i w tym miejscu. W zasadzie chodząc cały dzień za tropami wilków, w pewnym momencie zupełnie z zaskoczenia napotkałem świeżą ofiarę rysia. Po czym zastawiłem tam fotopułapkę i odszedłem z tego miejsca. Natomiast ciekawość nie dała mi żyć. Następnego dnia wcześnie rano o świcie zajrzałem w tą dolinę, co dało mi właśnie taką możliwość obserwacji samicy prowadzącej młode. Było to moje pierwsze spotkanie z większą niż jeden liczbą rysi. Czasami udawało się zaobserwować naocznie albo przy okazji fotopułapek rysie żerujące na ofiarach wilczych. Jednak to były pojedyncze osobniki. To było najliczniejsze rysiowe spotkanie. Czasami rejestracja przy pomocy fotopułapki bądź lustrzanką albo nawet naoczna obserwacja rysia daje możliwość identyfikacji poszczególnych osobników po indywidualnym układzie plam na ciele. Tak było w przypadku jednego rysia, którego zaobserwowałem w areale godowym w rejonie w bezpośredniej bliskości Parku Narodowego i w oddalonych dwóch lokalizacjach, jedna w prostej linii około 10 km, druga około 15. To był ten sam osobnik, zupełnie przypadkowo w jednym miejscu nagrany w pobliżu drogi, podczas przekraczania tej drogi w obrębie takiego znanego mi korytarza migracyjnego, tak to można nazwać. W innym przypadku ten sam ryś nagrał się, który Przechadzał się po takiej kłodzie jak tutaj, tylko że za tą kłodą, tak jak tutaj ta jodła, zlokalizowana była gawra niedźwiedzia. I to było zupełnie przypadkowe nagranie tego samego rysia, którego widziałem w zupełnie innym miejscu. A udało się rozpoznać go dzięki dobrej jakości nagrania, czy wystarczającej jakości nagrania do rozpoznawania. W Bieszczadzkim Parku żyje około 6 do 8 dorosłych osobników, natomiast trzeba pamiętać o tym, że nie są to żadne zwierzęta, nie uznają żadnych barier administracyjnych, więc te rysie, które funkcjonują w obrębie Parku Narodowego, funkcjonują również w obrębie otuliny i również obszarach okalających otulinę Bieszczadzkiego Parku. Wydaje się, że jest to niewiele, mało, 6, 8 dorosłych osobników, natomiast trzeba pamiętać o tym, że te zwierzęta potrzebują bardzo dużej przestrzeni w obrębie swoich areałów osobniczych i to przestrzeni o odpowiednich warunkach, spełniających określone warunki. Warunki bieszczadzkie czy warunki pokarmowe, które spotykamy na terenie wyższych partii gór, wyższych partii Bieszczadów, charakteryzują się niskim zagęszczeniem podstawowej bazy pokarmowej rysia, czyli sarny, więc nie możemy mieć tutaj zbyt dużych zagęszczeń ze względu na to ograniczenie. Wszystkie rysie są piękne, natomiast te nasze karpackie rysie zdecydowanie wyróżnia ten charakterystyczny, indywidualny układ plam, bardzo dobrze, wyraźnie widocznych, przez co możemy je rozpoznawać czasami. Jeżeli przyjmiemy ten ciągły areał występowania gatunku na terenie Bieszczadów, na terenie gór sanocko-turczańskich, czyli jest to około 6,5 tysiąca kilometrów kwadratowych, to liczebność, ekstrapolacja tej liczebności na ten areał, czy wielkości areałów osobniczych wskazuje na występowanie około 50 do 80 maksymalnie osobników na tym terenie. Jest to miejsce dogodne ze względu chociażby na wielość kryjówek, które tutaj oferuje taki starodrzew pełen powalonych drzew, pełen zakamarków. Takie lasy mieszane czy lasy z dużą domieszką drzew iglastych oferują również kryjówki dla zwierząt kopytnych, za którymi podążają drapieżniki, również rysie.